Zaglądamy w strony ulubione i rozpoczynamy te polecenia od stron, w których jest tych ulubionych pisarzy całe mnóstwo, a spotkanie z nimi dla nas przygotował Michał Nogaś. To są wywiady z niejednej półki Michała Nogasia, który od lat promuje literaturę, opowiada nam o książkach, ale też no, przybliża nam autorów, bo rozmawia też z autorami. I tu jest zbiór wywiadów, zbiór spotkań Michała Nogasia z pisarzami nie tylko z Polski, z różnych pokoleń, z różnych kontynentów, bo Nogaś poza tym, że bardzo dużo czyta i potem nam opowiada o tym, co dobrego przeczytał, to jeszcze no, lubi spotykać się z pisarzami i czasami to są bardzo karkołomne podróże po to tylko, żeby na jeden, dwa dni być na innym kontynencie, żeby spotkać się z pisarzem czy pisarką. Te historie, te spotkania zaczyna od poszukiwania, od, te, od tego, jak wyglądały poszukiwania Alice Munro, czy udało spotkać się noblistkę, czy nie, tego nie będę zdradzać, bo warto przeczytać, ale jest całe mnóstwo wywiadów, między innymi Wiesław Myśliwski, Hanna Krall, wielu też pisarzy obcojęzycznych, do których książek też czytania zachęca Nogaś. Cały ten zbiór spotkań zamyka rozmowa z Olgą Tokarczuk. Michał Nogaś nie tylko o książkach opowiada, ale też daje nam szansę, żeby poznać tych autorów, którzy te książki dla nas tworzą. Mówi o nich, że mają taką nadwrażliwość, światłoczułość, że mają taką zdolność opowiadania świata, że widzą więcej, że może też potrafią przewidzieć to, co, to, co przed nami. Bardzo polecam wszystkie wywiady i, i polecam też, żeby czytać Michała Nogasia i jego polecenia stron ulubionych. Od tego zaczynamy, od tej książki to nasze wydanie, a kolejna książka to jest Wilcza Rzeka, Wioletta Grzegorzewska. Wioletta Grzegorzewska jest emigrantką, od kilkunastu lat mieszka w Wielkiej Brytanii i już jej wcześniejsza książka Guguły, taka krótkie formy autobiograficzne, zostały nominowane do Nagrody Bookera, czyli bardzo ważnej nagrody. To jest kolejna książka, w której właśnie jest dużo z życia autorki Violetty Grzegorzewskiej. Powstała na podstawie jej dzienników i to jest historia samotnej matki, która no, boryka się z różnego rodzaju problemami jako emigrantka, którą spotyka COVID i izolacja. I myślę, że takim ważnym chyba mm, słowem kluczem dla tej książki jest bycie na skraju, jest bycie blisko jakiejś granicy i dwa różne światy, dwa różne, dwie różne historie, bo to jest z jednej Strony historia kobiety pisarki, a jednocześnie kobiety bezdomnej, która boryka się z wieloma trudnościami. Z jednej strony jest to historia bardzo samotnej kobiety po przejściach, a jednocześnie też historia jej wielkiej miłości. Dużo, dużo tych skrajnych światów, dużo tej różnorodności w Wilczej Rzece jest. I to, że ona powstała też na podstawie przeżyć prawdziwych wydarzeń, jest jej mocą, tak mi się wydaje, że to jest jakby siła tej Wilczej Rzeki, do czytania której bardzo Państwa polecam, tak jak i poprzednich tytułów Violetty Grzegorzewskiej. Olga Tokarczuk napisała: apokaliptyczny klimat tej intymnej, biograficznej prozy hipnotyzuje i niepokoi. To jest rekomendacja Olgi Tokarczuk i też rekomendacja stron ulubionych, żeby po Wilczą Rzekę sięgnąć. I na koniec jeszcze tylko krótkie, krótkie polecenie. Kim jest ślimak sam? Maria Pawłowska i Jakub Szamałek to są autorzy książki dla dzieci, która pokazuje, że świat nie jest jednolity, że świat jest różnorodny i która jest świetnym, świetną lekturą, świetną książką, żeby naszym dzieciom po prostu tłumaczyć, że, że świat nie jest czarno-biały i że też my się różnimy, różne mamy związki, różne mamy relacje. I to jest książka, która bazuje, ta opowieść o tym, tej różnorodności świata bazuje na wiedzy naukowej, na tym, jak to jest u zwierząt, więc ten ślimak sam spotyka różne inne zwierzaki i te historie poznajemy i naprawdę bardzo fajna historia, żeby z dzieckiem przeczytać i spróbować zastanowić się i opowiedzieć o skomplikowanym świecie, w jakim żyjemy. Więc bardzo polecam Maria Pawłowska, Jakub Szamałek, Kim jest ślimak sam. I na sam koniec już polecenie online'owe, bo rozpoczął się festiwal, Międzynarodowy Festiwal Teatralny Boska Komedia i już w czwartek mogliśmy obejrzeć spektakl Krystiana Lupy Austerlitz. Będzie też bezpłatna emisja spektaklu Agaty Dudy-Gracz. Będą też za niewielką opłatą pięć złotych inne spektakle dostępne online. Poza tym, że festiwal, festiwal odbywa się na scenach krakowskich teatrów, bo to krakowski festiwal, to my też tu w Biłgoraju możemy być uczestnikiem tego festiwalu Boska Komedia, więc bardzo Państwu polecam. dwunastego grudnia będzie Agata Duda-Gracz, a wcześniej jeszcze inne spektakle. Wszystkie informacje są na stronie internetowej i to polecenia stron ulubionych w tym pierwszym grudniowym wydaniu. Bardzo Państwu dziękuję, polecamy się i do zobaczenia i dobrego czytania.